Nigdy nie zdobędziesz jakiejkolwiek liczby obserwujących, licz, liczącej się liczby obserwujących, żeby otrzymywać paczki, żeby ludzie się po prostu zaczęli traktować jako influencera, jeśli mówisz zbyt wolno i zbyt cicho, nie wstawiasz codziennie minimum dwa filmiki, najlepiej pięć. Ja, jak zaczynałam swojego TikToka, wstawiałam dziesięć TikToków dziennie czasami. Czasami wstawiałam dziesięć TikToków dziennie. Na pewno pięć, poniżej trzech nigdy. Jeśli nie będziesz używał hooków, które, nie wiem, jak to się nazywa, po prostu nie będziesz robił jakichś rzeczy w trakcie gadania, jak na przykład wyjęcie lip glossa i zrobienie sobie ust, które będą po prostu łapały uwagę ludzi. Jeśli nie będziesz mówił rękami, to też się zalicza do łapania uwagi ludzi. Jeżeli nie będziesz zapewniał ludzi w content, który nie jest o tobie. Umówmy się, tylko influencerzy, którzy mają dwieście tysięcy, mniej więcej, są upoważnieni do wstawiania kontentu o sobie. Get ready with me, story time, um, vlogi. Bo trudna prawda jest taka, że ludzi nie interesuje Twoje życie. Nic z Tobą nie jest nie tak. Po prostu ludzi nie interesuje, że zjadłeś na obiad naleśniki. Jakby ludzie mają to gdzieś. Dlatego, żeby ktoś zatrzymał się na Twoim filmiku, zrobił stop, zapisał go, musisz udostępniać content wartościowy. Zastanów się, nad czym się, nad czym się znasz, na czym, mm, czym się interesujesz, co lubisz i wstawiaj content, który ktoś będzie mógł odłożyć na później, do niego wrócić. Jeśli chcecie, mam jeszcze kilka takich rad dotyczących nagrywania i w związku z tym, że jakby jest już rocznica, rocznica jej, mojego wybicia się na TikToku, mogę wstawić drugą, ale nawet i trzecią część rzeczy, które mi pomogły się wybić.